Minecraft, ale świat to wielka pustka lawy. No nie! Co ja teraz mam? Co ja teraz zrobię? Co ja teraz zrobię? Zrespiliśmy się na jednym bloku otoczoną lawą? Nie, nie. Nie. Muszę szybko jakoś się uratować, ale nie mogę. O nie! Dobra, muszę jakoś wygrać to. Dobra, idę. Moim głównym celem jest oczywiście znalezienie diamentów, więc to naprawdę jak mam to sobie poradzić? A!